Od początku roku w województwie łódzkim zginęło 8 motocyklistów, ponad 100 zostało rannych. W zderzeniu z samochodem motocyklista ma niewielkie szanse.
Ci, którzy jeżdżą właśnie na ścigaczach, podejmują taką niepotrzebną brawurę i to się właśnie kończy. Oni tracą życie, są kalekami, ale jeszcze potrafią też czasami jeszcze komuś wyrządzić jakąś tam krzywdę, nie? Bo mają rodziny też, które cierpią później.
Paweł Olejnik jest strażakiem. Służbowo jeździ na miejsca wypadków. Jest też motocyklistą. Nie podoba mu się określenie dawcy narządów.
No niestety przywarło do nas takie niemiłe powiedzenie. Należy jednak pamiętać o tym, że ponad połowa wypadków z udziałem motocyklistów nie jest spowodowana przez nas. My też mamy rodziny, dla nas jest to zabawa, sposób życia.
Ja jestem zawodowym kierowcą i prędkość, na którym ja jeżdżę tym chopperem, to jest 80-90 km na godzinę. Mam wyłączony telefon komórkowy i dla mnie to jest sens życia w tym momencie, kiedy jestem sam, z własnym motocyklem, z myślami, które mam gdzieś tam sobie i muzyką, którą gdzieś tam sobie słyszę, czy próbuję jakoś tam stworzyć, wyobrazić sobie.
Niestety wypadki zdarzają się i będą się zdarzały. Dlatego sieradzka grupa motocyklowa Skazani na bluesa zorganizowała szkolenie z udzielania pierwszej pomocy. Do rannego motocyklisty przyjeżdża karetka.
Żeby udzielić mu pierwszej pomocy, najpierw trzeba mu zdjąć kask, to jest logiczne, prawda? I trzeba zdjąć kask w ten sposób, żeby jednocześnie zabezpieczyć drogi oddechowe i zabezpieczyć kręgosłup szyjny przed dalszymi uszkodzeniami, bo groźniejsze są wtórne uszkodzenia niż pierwotne. Pierwotnie może być tam krąg troszeczkę uszkodzony, a przy manipulacjach głową możemy dopiero napsocić.
To właśnie zdjęcie kasku wymaga wprawy.
Odpinaj.
Dwie osoby są potrzebne.
Do tyłu trochę.
Jedna stabilizuje głowę, a druga odpina kask.
Dobra. Staraj się, Ewa, od tyłu. No. I tak rozszerzyć trochę ten kask i rotuj.
I jednocześnie odpina kask i jednocześnie jakby naciąga głowę w kierunku do siebie, tak żeby wyciągnąć kręgosłup szyjny.
No. I wahadłowo. No. O. I próbując jednocześnie rozciągnąć, Ewa, tu mam troszkę, nie ma tak dużo siły jak każdy ma. I jednocześnie ta głowa już w takiej pozycji musi być zachowana, nie? Żeby po prostu nie spowodować jakieś kolejne wtórne uszkodzenia kręgosłupu szyjnego. I po prostu trzeba ustabilizować tą głowę.
Ratownicy z sieradzkiego szpitala korzystają z każdej okazji, by uczyć, jak udzielać pierwszej pomocy ofiarom wypadków.
Myślę, że taki ten krótki pokaz zapadnie im w pamięć i oby nie mieli okazji tego wykorzystać, ale jeśli się zdarzy na ich oczach wypadek, to już wiem, że krzywdy komuś nie zrobią.
To na pewno nie ostatnie szkolenie zorganizowane przez sieradzką grupę motocyklową Skazani na bluesa. Jazda motocyklem ma być przyjemnością, bezpieczną przyjemnością.
O mój Boże.